O tym, jak się ubieram, no po prostu pójdę na szmaty, coś tam wyciągnę i przerobię i później noszę. Dołożę ćwieki, guziki i tak dalej.
Mhm. Ale ubierasz się według określonego stylu.
Nie.
Nie?
Nie. Dokładnie. Kolorowe albo czarne, różnie bywa. Na pewno nie białe, może tak. I nie obcisłe, i nie damskie.
I nie krótkie spódniczki?
Nie. Nigdy w życiu. I bez dekoltów, zresztą jak widać.
Okej, dzięki.
Proszę bardzo.
Ulubiony strój na wiosnę.
Mój ulubiony strój na miasto, dżinsy, wygodne buty. Nie wiem, jakaś koszulka. Nie widać mnie. Ładnie. Nie wiem, nie jestem oryginalna, nie uważam się za osobę oryginalną.
Spódniczki?
Absolutnie. Nie, tylko nie spódniczki.
Okej. Dzięki.
Kolorowo to na pewno.
Kolory wiosenne.
Tak.
A ja o tak będę.
Jak zawsze jakoś fajnie. Nie no, tak serio to jakieś kolory.